Sokołowski Spacerownik to impreza, która ma już swoją którąś edycję, a ja po raz trzeci miałem możliwość oprowadzać wycieczkę po Ceranowie. Miejscowości niewielkiej, ale z roku na rok sam sobie udowadniam, że jest to miejscowość, która wywarła nie tylko wpływ na samą siebie, ale i na losy kraju. Dzisiejszy spacer po Ceranowie zgromadził całkiem dużą liczbę publiczności, co jest dla mnie bardzo dobre. I cieszę się, że było tyle osób miejscowych. Miejscowi, którzy wydawałoby się, że wiedzą o miejscowości swojej rodzinnej dużo, a jednak przyszli, bo to jest też druga strona tych spacerów, że to jest dobry czas i miejsce na integrację. Przyjeżdżają ludzie zainteresowani z zewnątrz, są ludzie miejscowi, jest poczęstunek, jest możliwość rozmów, jest możliwość posłuchania wykładu, ale też i przejścia się i wspólnego odtworzenia pewnych wspólnych historii rodzinnych. Dla mnie osobiście to też spotkanie z mieszkańcami, którzy podczas takich spacerów może bardziej się otwierają, chcą sami podzielić się swoją wiedzą, swoimi zdjęciami, swoimi opowieściami, a historia ma proces ciągły, więc cały czas jest jeszcze do odtworzenia.